Hej, hej, z tej strony ja Antek i dzisiaj otwieramy mega świnie i ciekawe, co tutaj trafi. Monety, jedenaście stardropów, mityczny. O, na sam początek mityczny. Ja się bardzo cieszę. Więc rzadki trochę słabo, no bardzo słabo. Rzadki. Mi pasuje. O nie, nie pasuje. Mity legendarny?
Carl is my name.
Kar wieprzowy jeździec.
Geology is my game.
Yy, I bardzo rzadki. I teraz... Nie, rzadki to był. Przecież co ja gadam? Rzadki znowu. Bardzo rzadki, może epicki? Yy, szkoda. Epic, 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 epic. Kurde, ba- mało brakowało, a byłby mity. O, to nawet emotka. Rzadki. Rzadki. Yy, epic. Mityczny!
Mythic.
I co tutaj? Emotka. Fajna.